Jeżeli dzisiaj popatrzymy sobie na monety, które mają mniej więcej 100 lat, tutaj ta ma 114 lat, to one wyglądają jak zupełnie z innej epoki. 5 lirów, 1911 rok, duża srebrna moneta, 25 gramów, srebro próba 900, 37 mm średnicy. Natomiast dla osób, które żyły właśnie w tej epoce, jeżeli one z kolei spojrzałyby 100 lat wstecz, tutaj mamy akurat na przykładzie Włoch, no to okazuje się, że monety te wyglądały dokładnie tak samo. 25 gramów, 37 mm, srebro próba 900. Natomiast rocznik 1801, czyli ponad 100 lat, a monety takie same. Dzisiaj porozmawiamy sobie, jak właśnie na przestrzeni 100 lat zmieniły się monety we Włoszech i zrobię takie drobne odniesienie do materiału, który przygotowywałem w zeszłym tygodniu. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne materiały i od razu przechodzę do sedna sprawy. W zeszłym tygodniu przygotowałem materiał, w którym mówiłem i zastanawiałem się o tym, czy za 100 lat ktoś jeszcze będzie w ogóle zainteresowany monetami, czy numizmatyka ma szansę przetrwać, biorąc pod uwagę, że nie będziemy już prawdopodobnie w ogóle obcowali z pieniądzem takim, jaki znamy dzisiaj. To znaczy prawdopodobnie będzie to albo pieniądz elektroniczny, albo jeszcze w jakiejś innej postaci. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie moje wróżenie ze szklanej kuli, czy też z fusów. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, jak będzie. Jest to pewnego rodzaju teoria, z którą bardzo chętnie możecie podyskutować. Zapraszam tutaj do sekcji komentarzy. No ale generalnie tam pokazałem, jak wyglądały pieniądze, jak wyglądają monety dzisiaj, jak wyglądały 100 lat temu, 200 lat temu, 300 lat temu, 400 lat temu. I przygotowując ten materiał, zdałem sobie sprawę, że na przykładzie monet włoskich, czy też francuskich bardzo fajnie widać, że w zasadzie przez 100 lat pomiędzy właśnie przełomem wieku XIX i XX i XVIII i XIX, no te monety w zasadzie się nie zmieniły. I tutaj macie przykład. 1801, tak jak powiedziałem, parametry powiem jeszcze raz i one się tyczą wszystkich monet. 25 gramów, srebro próba 900 i 37 mm średnicy, to jest akurat Piemont. I 1911 Włochy, Wiktor Emanuel III, co prawda okolicznościowa, ale w tamtym okresie również bito takie monety obiegowe, ale są one niezmiernie, niezmiernie rzadkie i drogie. No i popatrzymy sobie, co było pomiędzy, bo tak jak powiedziałem, jeżeli ktoś żył właśnie w tych czasach, czyli na początku wieku XX i cofnąłby się o 100 lat, no to specjalnie zaskoczony systemem monetarnym by nie był. U nas niestety dzisiaj wygląda to zupełnie inaczej. Idziemy, co tutaj mamy, czyli tak jak powiedziałem, 1801, Gaule Subalpine, Piemont, czyli na pograniczu Włoch i Francji, 5 franków i to jest moneta, która jest właśnie już wybijana jako pięciofrankówka w standardzie, który został wprowadzony przez Napoleona Bonapartego. Bonapartego, poprawcie mnie w komentarzu. No i następnie został też ten standard zaadoptowany na potrzeby łacińskiej Unii Monetarnej, no bo obowiązywał on w Francji.
No a właśnie ten standard francuski został na potrzeby łacińskiej Unii zaadoptowany. Powiedziałem przez Napoleona Bonapartego. No i mamy Napoleona 1812 rok. Napoleon jako król Włoch. Bardzo ładny stan swoją drogą, moneta z mojej kolekcji. Zobaczcie. Regno d'Italia, 5 lire. 1812, literka B. Parametry te same. Tutaj możemy od razu pokazać tą panią, Maria Luiza, to jest Parma, 1815 rok. Ta moneta z tym wizerunkiem generalnie była wybijana w dwóch rocznikach, 1815 i 1832. No przy czym 32 jest rzadszy, ale i jeden, i drugi bardzo trudny do dostania w ładnym stanie. Ta w ładnym stanie jest, niestety natomiast była wyczyszczona, to widać po niej, tak? Widać po niej i to, co ciekawe z tą monetą, że to jest druga żona właśnie Napoleona, czyli można by sobie tutaj o tak tą parę zestawić, zobaczcie. 1812 i 1815 Maria Luiza. Włochy zostały zjednoczone w roku 1861, no ale do tego okresu między innymi w Wenecji, tutaj nie mam monet z Wenecji, ale i na Sardynii właśnie monety w tym standardzie były wybijane. I tutaj mamy 1830, Karol Felix, bardzo ładny stan, Sardynia, 5 lirów. 1844, też Sardynia, Karol Albert, też bardzo ładny stan, ta też jest z mojej kolekcji. Zobaczcie, 5 lirów. 1870. I tutaj mamy Piusa IX jako państwo kościelne. Też 5 lirów, 5 lire. Te same cały czas parametry, przypomnę. Idziemy dalej i tutaj jesteśmy już po zjednoczeniu. Nie mam tutaj monety Wiktora Emanuela, natomiast mam Umberto, 1879. Czyli jesteśmy prawie, prawie już 80 lat od tej pierwszej monety, którą pokazałem. Cały czas te same parametry. 5 lirów. Następnie mamy San Marino, czyli można powiedzieć odrębne państwo, ale też z tym samym systemem monetarnym. Swoją drogą też ładny stan, rzadka moneta, ale z ryskami. Zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo często niestety te monety są wyczyszczone i ktoś, czyszcząc to nieumiejętnie, no po prostu te monety niszczy, zostawia na nich rysy.
No ale mimo wszystko 1898 rok, całkiem fajny detal, rzadka moneta jest. Jesteśmy już prawie 100 lat, tak? No i ta ostatnia, czyli Wiktor Emanuel III. I to jest moneta, która jest wybita jako moneta okolicznościowa z okazji 50-lecia Zjednoczenia Włoch, 1861 właśnie, w 1911 ta moneta została wybita. I słuchajcie, czyli mamy ponad 100 lat, 1801, 1911 i możemy sobie przyjąć, że monety we Włoszech praktycznie się nie zmieniły. Oczywiście jest to pewnego rodzaju uproszczenie, ponieważ w tamtym czasie Włochy, jeszcze zwłaszcza przed zjednoczeniem, no, obowiązywały w różnych rejonach różne systemy monetarne. Natomiast jak widzicie, da się znaleźć właśnie takie przykłady monet, które według tego standardu wprowadzonego przez Napoleona funkcjonowały praktycznie przez całe 100 lat, a po zjednoczeniu w całych Włoszech właśnie ten system został przyjęty i następnie wraz z powstaniem Łacińskiej Unii Monetarnej obowiązywał we Włoszech, ale nie tylko, bo w wielu krajach europejskich. Odsyłam Was do moich poprzednich filmów, gdzie na temat Łacińskiej Unii Monetarnej właśnie mówię. Dobrze, słuchajcie, taki dzisiaj materiał troszeczkę z refleksją na temat, jak mogły się zmienić monety na przestrzeni 100 lat i jak to wygląda z naszego dzisiejszego punktu widzenia, bo tak jak powiedziałem, ta moneta dla nas jest monetą mocno egzotyczną, inną od tego, co znamy na dzisiaj. Natomiast dla osób, które żyły w czasach panowania tego pana i cofnęłyby się o kolejne 100 lat, no to zaskoczenia by nie było. Znaleźliby praktycznie to samo, co mają, może troszeczkę inne wizerunki, ale jednak to samo. Dobrze, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, zapraszam Was do komentowania i na koniec chciałem jeszcze podziękować osobom, które zdecydowały się na wspieranie kanału. Jest mi niezmiernie miło, że na taki ruch się zdecydowaliście, a jeżeli ktoś chciałby do tego grona dołączyć, zapraszam do opisu pod filmem. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!